Jadą skoczkowie. Bartosz Heller.
Biegacze już prawie w komplecie.
Nowego partnera Macieja Kreczmera.
W Libercu mamy sprinty teamie klasykiem, także jesteśmy bardziej mocniejsi w, na tym dystansie.
W Libercu zameldowała się już również Sylwia Jaśkowiec, podwójna młodzieżowa mistrzyni świata.
Czekamy, czekamy na biegi, czekamy na możliwość sprawdzenia się.
Szansę sprawdzenia trasy w Libercu wykorzystał już ekspert T V P Sport Józef Łuszczek.
Super, trasa jest super przygotowana szeroko. Tylko biec szybko i wygrywać.
I tylko na skoczni kłopoty. Trening debiutujących na mistrzostwach pań przełożono na jutro. Jutro też pierwsze skoki Polaków. To już końcowe odliczanie przed Mistrzostwami Świata. Z naszego punktu widzenia bardzo szybko rozpoczną się również wielkie emocje. Już w czwartek Justyna Kowalczyk pobiegnie po pierwszy w historii kobiecy medal dla Polski. A w sobotę Adam Małysz stanie do obrony złota z Sapporo. Z Liberca dla sportu.
Dla gwiazd sportu zagra dziś gwiazda muzyki. Zdradź nam szczegóły.
Dobry wieczór. Gwoździem programu będzie koncert legendarnej rockowej grupy Deep Purple, ale to tylko przystawka. Główne dania od jutra. Jutro rozpoczyna się rywalizacja o medale. W Libercu jest już Adam Małysz. Dziś trenował na średniej skoczni. Tam będzie bronić złotego medalu. Mistrz świata z Sapporo brał udział w trzech seriach treningowych. Był szósty, trzeci i pierwszy.
Bardzo dziwna skocznia jest, bardzo krótki próg i wręcz można powiedzieć, że ciężko jest bólę przelecieć.
Konkurs skoków w sobotę, za to już jutro o medal będzie walczyć Justyna Kowalczyk. Z liderką Pucharu Świata na dystansach dziś nie można było rozmawiać.
Poszedłem spokój, bo, bo trochę za dużo tych telefonów, za dużo tych rozmów.
Kowalczyk pobiegnie jutro na dziesięć kilometrów techniką klasyczną. To dystans, na którym w ostatnich zawodach Pucharu Świata nie dała rywalkom szans. Prosimy o powtórkę. Szanowni Państwo, za mną znajduje się stadion. Na tym stadionie jutro oby z medalowym skutkiem będzie finiszować Justyna Kowalczyk. Nie powinniśmy zapeszać, ale też powiedzmy szczerze, lepszej okazji może już nie być.
Medal na Mistrzostwach Świata w narciarstwie klasycznym. Polka wywalczyła brąz w biegu na dziesięć kilometrów techniką klasyczną. Z Liberca Bartosz Heller.
Po pierwszym pomiarze czasu Justyna Kowalczyk była na prowadzeniu. Po drugim spadła na trzecie miejsce i pozostała na nim do ostatnich metrów.
Bardzo się cieszę z tego brązu. No nic, miałam świetne narty, miałam wszystko doskonale i no nic, tylko płakać ze szczęścia.
To historyczny dzień dla polskiego narciarstwa. Medal Kowalczyk jest czwartym w historii Mistrzostw Świata, pierwszym zdobytym przez kobietę.
Ja też zaczynałem trzydzieści jeden lat temu od brązu, a później było złoto.
Kolejny start Kowalczyk, bieg łączony już w sobotę.
Też liczymy na dobre miejsce. W, w piątce, w ósemce może być.
A dziś srebro dla Włoszki Mariany Longi, złoto dla liderki Pucharu Świata Finki Aino Kaisy Saarinen.
And I have been training so hard, so it was the best moment in my life.
Ciężko na to pracowałam. To najpiękniejszy moment w moim życiu.
Mistrzostwa Świata rozpoczęły się dla nas wyśmienicie. I oby tylko nie powtórzył się scenariusz Sapporo, gdzie nasi narciarze wykorzystali tylko jedną z nadspodziewanie wielu medalowych szans. Z Liberca dla sportu Bartosz Heller.
Czeka walka o medale na Mistrzostwach Świata w Libercu. On wystartuje na średniej skoczni, ona w biegu łączonym na piętnaście kilometrów.
To treningowy skok czterokrotnego mistrza świata. Adam Małysz sprawdzał formę na średnim obiekcie, gdzie jutro będzie bronić tytułu. Ale wcześniej kwalifikacje, w których poza Adamem Małyszem walczyć będzie czterech polskich reprezentantów. Trenowała dziś także Justyna Kowalczyk. Przed nią bieg łączony dwa razy siedem i pół kilometra. Kolejna szansa na medal, choć znowu ani zawodniczka, ani trener zapeszać nie chcą.
Tak, absolutnie. Żadnych medali, żadnych wygrywań, bo to, to jest zguba, jeżeli takie myślenie będzie.
Dziś w Libercu nie tylko treningi. Rozdano aż trzy komplety medali. Amerykanka Lindsey Van zdobyła złoto w skokach. Jej rodak Todd Lodwick był najlepszy w kombinacji. Bieg na piętnaście kilometrów wygrał Estończyk Andrus Veerpalu. Maciej Kreczmer czterdziesty. Dziś emocje bez udziału Polaków, za to w sobotę. Najpierw Justyna Kowalczyk, potem Adam Małysz. Dwa medale? Dlaczego nie? Przecież nikt nie zabroni nam marzyć.
Kowalczyk mistrzynią świata, brawo!
Wielkie marzenie Justyny Kowalczyk spełnione. Polka mistrzynią świata w biegach narciarskich. Uczeń przeskoczył mistrza, Kamil Stoch czwarty w Libercu, Adam Małysz dwudziesty drugi. Dobry wieczór, Jacek Kurowski, zapraszam na sport. Zaczynamy od Justyny Kowalczyk, polskiej gwiazdy Mistrzostw Świata w Libercu. Miała już brązowy medal, dziś zdobyła upragnione i wymarzone złoto. Wygrała bieg łączony na piętnaście kilometrów. I choć szczęśliwi czasu nie liczą, to na złoty medal Mistrzostw Świata w biegach czekaliśmy aż trzydzieści jeden lat. W Libercu jest Bartosz Heller. Dobry wieczór, Bartek. Czekaliśmy na doskonały bieg Justyny Kowalczyk i złoty medal, ale czy spodziewano się tego wszystkiego właśnie w tej konkurencji?
No cóż, na pewno spodziewał się tego Józef Łuszczek, ale do tego wątku za chwilę wrócimy. Bądźmy szczerzy, liczyliśmy na wspaniały występ Justyny Kowalczyk, ale faworytką do złota nasza dzielna biegaczka raczej nie była. Kowalczyk od samego początku zadomowiła się w ścisłej czołówce. Klasyczną część biegu zakończyła na czwartej pozycji. W walce o medale już wtedy liczyło się tylko pięć zawodniczek. Oprócz Kowalczyk prowadząca Anno-Kaisa Saarinen, a także Mariana Longa, Valentina Shevchenko i Kristin Steira. Finka, Włoszka i Ukrainka stopniowo wypadały z gry. Na ostatniej pętli na placu boju pozostały już tylko Steira oraz Kowalczyk. Tuż przed stadionem, podążająca jak cień za Norweżką Polka, przeprowadziła ostateczny, finalny atak.
Będzie złoty medal! Justyna Kowalczyk, mistrzynią świata! Brawo! Steira druga, Józek, żyjesz! Jest na trzecim miejscu Saarinen.
Tak spełnia się marzenia, powiedziała na mecie już multimedalistka Justyna Kowalczyk.
Ojejku, to jest marzenie takie, które się nigdy nie spełnia i mi się spełniło, za co wielkie dzięki mojemu trenerowi, bo bez niego ani bym nie ruszyła.
Bo za złotem Kowalczyk jak zwykle skromnie stoi Aleksander Wierietielny, autor wzorcowej dziś taktyki.
Tą taktykę ustalaliśmy przez parę dni, trzymała się tej stery, trzymała się stery, na ostatnim podbiegu dość ją wymęczyła dobrze i na metę za, zaatakowała.
A że zaatakowała skutecznie, to na mecie płakali nawet mężczyźni.
To są łzy wzruszenia, to jest piękno sportu, które wyciska nie tylko na pewno nie u mnie, ale tam u wielu telewidzów e, również te łzy musiały polecieć.
Przed Kowalczyk jeszcze jedna medalowa szansa. Za tydzień pobiegnie na trzydzieści kilometrów. Wcześniej, bo w czwartek czeka ją sztafeta. A już za chwilę na rynku w Libercu czeka ją dekoracja medalowa. Do tego wrócimy w sportowym wieczorze. Na razie posłuchajmy, co nasza królowa zimy mówiła na mecie. No cóż, cieszyła się, dziękowała swoim ludziom i podkreślała ciężką, wieloletnią pracę.
Nartki miałam świetne, zarówno od klasyki, jak i łyżowe miałam naprawdę super posmarowane. Za to Ulfowi, Matiemu, trenerowi i Rafiemu wielkie dzięki, bo bez nich by to na pewno się nie udało, co zrobiliśmy.
Kilkaset metrów przed metą biegł koło ciebie Aleksander Wierietielny, krzyczał. Co on wtedy krzyczał do ciebie?
Justysiu, nie oglądaj się, nie oglądaj się, nie może być tak jak na igrzyskach. Biegnij, biegnij. <laughs> Harowaliśmy bardzo ciężko, obydwoje, i dzięki temu tutaj jest tak, jak jest.
A jest po prostu bajecznie.
Wspomniałeś o Józefie Łuszczku. Powiedz, jak przyjął fakt, że nie jest już jedynym złotym medalistą Mistrzostw Świata w biegach?
Oj, przyjął z bardzo szerokim uśmiechem na ustach. Czekałem na to trzydzieści jeden lat i w końcu się doczekałem, powiedział nasz ekspert tu w Libercu. Fakt jest taki, że historia napisała nam dziś filmowy po prostu scenariusz.
dwudziestego pierwszego lutego tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku Mistrzostwa Świata w Lahti. Józef Łuszczek triumfuje w biegu na piętnaście kilometrów. Dwa dni wcześniej sięga po brąz w starcie na trzydzieści kilometrów. Równo trzydzieści jeden lat później w Libercu dochodzi do niewiarygodnej wprost powtórki z historii. Justyna Kowalczyk dwa dni po zajęciu trzeciego miejsca na dziesięć kilometrów zostaje mistrzynią świata w biegu łączonym.
Ja czułem, jak tu jechałem, że medale będą i będzie i złoto.
Zawsze wiedziałam, że dzięki panu Józkowi wiedziałam, że się da i super, że potrafiłam powtórzyć to, co on.
A on to przewidział dwa dni temu, powiedział, najpierw miałem brąz, potem złoto, Justyna zrobi to samo.
No tak, albo będzie deszcz, albo go nie będzie. <laughs>
I tak oto historia zatoczyła koło. I niech już dalej tego koła nie toczy, bo przypomnę, że w Lahti Józef Łuszczek trzeciego medalu już nie zdobył.
Dziś w Libercu mieliśmy też pierwsze rozstrzygnięcia wśród skoczków. Konkurs na skoczni normalnej wygrał Austriak Wolfgang Loitzl, a my mieliśmy huśtawkę nastrojów. Z jednej strony dwudzieste drugie miejsce Adama Małysza, z drugiej życiowy sukces, czyli czwarta pozycja Kamila Stocha. Ile zabrakło do podium?
No właśnie, do trzeciego Simona Ammanna Kamil Stoch stracił dziś cztery i pięć dziesiątych punktu, czyli przekładając to bardziej obrazowo na metry, nieco ponad dwa metry. O szczegółach Maciej Jabłoński.
Czy to nowy król polskich skoków? Kamil Stoch dziś godnie zastąpił Adama Małysza. Nikt nie liczył, że stanie na podium, a do podium zabrakło niewiele. Stoch był po pierwszej serii dziewiąty, a zakończył konkurs na czwartym miejscu.
Ja szczerze mówiąc, a może się tego nie spodziewałem, bo, bo trudno po tych moich ostatnich skokach, ale wierzyłem w siebie, wierzyłem, że te skoki e, przyjdą dobre, bo z tą mocą, którą teraz dysponuję, to naprawdę tylko czekałem na to, kiedy te skoki zaczną wychodzić.
Odległości Stocha to dziewięćdziesiąt dziewięć i pół oraz sto i pół metra. Stoch skacze dziś dużo lepiej niż Adam Małysz. Niedawno pokonał starszego kolegę w Mistrzostwach Polski. Teraz dzieliło ich sporo, bo Małysz, obrońca tytułu z Sapporo, zajął dopiero dwudzieste drugie miejsce.
Te skoki nie były na tyle dobre, żeby, żeby tutaj wygrywać. To ja zresztą tam gdzieś wiedziałem o tym cały czas.
Mistrzem świata został Wolfgang Loitzl. Austriak skoczył sto trzy i pół oraz dziewięćdziesiąt dziewięć metrów. Srebro wywalczył Gregor Schlierenzauer, brąz Simon Ammann. Pech Thomasa Morgensterna. Chciał stanąć na podium, ale drugi skok zakończył upadkiem.
Od siebie dodam, że Kamil Stoch nigdy nie będzie Adamem Małyszem, ale jest faktem, że zmiana pokoleniowa w polskich skokach zachodzi na naszych oczach.
Justyna Kowalczyk odebrała wczoraj wieczorem złoty medal na rynku w Libercu. Do następnej konkurencji biegu na trzydzieści kilometrów będzie się przygotowywać w Polsce.
Takie chwile chciałoby się przeżywać częściej.
A wszystko dzięki Justynie Kowalczyk. Najpierw wywalczyła brąz, później złoto. Ma jeszcze szansę na trzecie podium, ale najpierw zasłużony odpoczynek.
Pojadę do Polski na zakupy, tak po prostu rozluźnić się troszeczkę, a później przygotowanie do sztafety, trochę potestujemy nartki.
Justyna Kowalczyk opuściła Liberec, jest tu natomiast Kamil Stoch, który w sobotę stanął tuż obok podium i zastąpił godnie pozostającego bez formy Adama Małysza. To wczoraj, a dziś kolejny dzień rywalizacji, ale bez Polaków. Bieg łączony dwa razy piętnaście kilometrów wygrał Norweg Peter Northug. Ma w kolekcji pięć złotych medali Mistrzostw Świata Juniorów. Po raz pierwszy zasmakował jednak seniorskiego złota.
Już dwa kilometry przed metą wiedziałem, że wygram.
Mistrzem świata w kombinacji w konkurencji Gundersen został Todd Lodwick. To drugie złoto Amerykanina w Libercu. Po gorącej dla polskich kibiców sobocie dużo spokojniejsza niedziela, ale może to dobrze. Nadmiar emocji czasami bywa szkodliwy.
Dzień przerwy. Skoczkowie chcieli go wykorzystać na spokojny trening na dużej skoczni, ale ich plany pokrzyżował wiatr. Nie wiemy zatem, w jakiej formie jest Adam Małysz, dwudziesty drugi w pierwszym konkursie. Wiemy, że bezgranicznie ufa Hannu Lepisto.
To, co nie przeszkodziło biegaczom, uniemożliwiło trening skoczkom. Z powodu wiatru nasi kadrowicze miast skakać truchtali.
Ten trening wypadł, oczekujemy na kolejny jutro.
Echa sobotniego konkursu wciąż żywe. Konia z rzędem temu, kto spodziewał się, że Kamil Stoch będzie czwarty, Adam Małysz dwudziesty drugi.
Taki jest sport, takie są skoki. Za chwilę mamy kolejny konkurs, sytuacja może być zgoła odwrotna.
Po czwartym miejscu Małysza w Vancouver wróciła nadzieja. Teraz pojawiło się zwątpienie. Efektów pracy Hannu Lepisto na razie nie widać.
Zabrakło nam czasu, żeby przygotować się w stu procentach.
Sam Małysz zachowuje olimpijski spokój. Zresztą, co mu zostało?
Jakbym miał nie zachowywać spokoju i podejmować jakieś e, dziwne kroki, to na pewno szkoda by było cokolwiek robić. To lepiej było zakończyć karierę. A jestem człowiekiem walecznym i będę do końca trenował i walczył.
W sobotę prowadzony przez Łukasza Kruczka Kamil Stoch pobił na głowę prowadzonego przez Hannu Lepisto Adama Małysza. Ten fakt działa na wyobraźnię, ale na wyciąganie daleko idących wniosków, a w szczególności na porównywanie warsztatów obu trenerów, jest zdecydowanie za wcześnie.